Witam, dzisiaj pokażę taki trik na pomidory gruntowe, chociaż to będzie chyba już dla Was za późno, jeśli tak nie robiłeś, ale za rok będzie jak znalazł. Ale najpierw coś o tradycyjnym wysiewie pomidorów gruntowych. Tutaj sieję jak zwykle co roku Betaluxa. Jest to taka jedna odmiana, która na etapie rozsady często, bardzo często łapie chlorozę magnezową, czyli trzeba dolistnie uzupełniać magnez. Także pomidory sadzę piętnastego dwudziestego maja, nie śpieszę się, gruntowe. Także w tym czasie, teraz mamy praktycznie już połowę kwietnia, wyprodukowanie prawidłowej rozsady zajmie naprawdę czterdzieści, maksymalnie czterdzieści dni. Także wysiew pomidorów gruntowych około dziesiątego kwietnia, piętnastego na pewno zagwarantuje to, że rozsada będzie gotowa około piętnastego maja. A teraz pokażę Ci taki trik, który stosuję już od kilku ładnych lat. To jest pozyskiwanie pomidorów gruntowych z wysiewu do tunelu, czyli piętnastego marca. Od piętnastego marca do piętnastego maja jest dwa miesiące. Taka rozsada by była na pewno przerośnięta. Tutaj mam kilkanaście różnych odmian, także tych, których będę uprawiał w tunelu, ale też posadzę je w gruncie, ale aby nie wysiewać drugi raz do gruntu za miesiąc, to to są pomidory po pikowaniu takie rezerwowe. Zawsze sobie zostawiam rezerwowe, w razie jakby coś nie poszło przy pikowaniu. I to są właśnie te rezerwowe sadzonki po pikowaniu. Po pikowaniu tych głównych pomidorów do tunelu nie pikuję ich od razu, dopiero po tygodniu, tak aby jeszcze opóźnić ich wzrost. I teraz na tym etapie około dziesiątego kwietnia, piętnastego po prostu ścinam centymetr nad liścieniami. W ten sposób. Tak to wygląda po ścięciu. I teraz po około pięciu dniach przeważnie tutaj z tych kącików liścieni wyrosną dwa pędy. Czasami wyrośnie jeden mocniejszy, drugi słabszy, a czasami bardzo rzadko się zdarza, że wyrośnie tylko jeden pęd. Ale przeważnie wyrastają dwa równe pędy. I tutaj mieliśmy pomidory wysiane do tunelu około piętnastego marca, przepikowane tydzień później aniżeli pomidory, które były pikowane do tunelu. I teraz ogłowiliśmy je, czyli też opóźnimy jakiś tydzień czasu. Także robiąc pomidory gruntowe tym sposobem nie musimy wysiewać dwukrotnie kilkanaście przykładowo odmian. Tu już odchodzi nam sporo roboty. Z tych górnych części możemy też osunąć liście, zostawiając takie coś. I taką sadzonkę też możemy wykorzystać albo umieścić w bardzo wilgotnym podłożu, albo wrzucić na pięć dni do wody. Pomidor puści korzenie, także mamy tutaj dodatkowe jeszcze sadzonki z góry. Także tym sposobem, siejąc pomidory do tunelu około piętnastego marca, mam pomidory gruntowe, nieprzerośnięte do sadzenia około piętnastego maja. Ja już kiedyś pokazywałem tą metodę, jak zrobić pomidora na dwa pędy.
I teraz jak takie pomidory sadzić? Możemy sadzić na różne sposoby. Tutaj mamy doniczkę. Tutaj z tym kąciku wyrosną nam dwa pędy. Przynajmniej jeden. I możemy zostawić dwa pędy, możemy jeden skrócić, zostawić silniejszy, czyli będzie taki tradycyjny pomidor. A potem do gruntu sadzę około tutaj pięć centymetrów głębiej. Także mam dwa niezależne w sumie pędy pomidora w gruncie, zasilane głównym korzeniem i tutaj w tym miejscu też z tych zakopanych łodyg puszczą korzenie. Także mamy bardzo silną, ukorzenioną sadzonkę. Oczywiście możemy prowadzić też tylko, jak mówiłem, na jeden pęd. Także stosując taki sposób na pomidory gruntowe, nie musimy dwukrotnie wysiewać w późniejszym terminie tych odmian. Będziemy mieli sadzonki bardzo dobrze korzenione. Od momentu wysiewu do momentu wysadzenia piętnastego marca, piętnastego maja minie osiem tygodni. To korzenie po ośmiu tygodniach nie będą jeszcze zbrązowiałe, uszkodzone. Także tutaj pokazałem Ci taki trik właśnie na pomidory gruntowe i z powodzeniem możesz zastosować tą metodę w przyszłym roku. Także to by było na tyle w tym filmie. Cześć!